Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony M C Gamer, ze mną jest Arek, tak.
Tak.
Siedzi u mnie, y, to on jest za, y, za sterami, on prowadzi moją postać w Battlefieldzie trzy.
Sterami. Zbieram system.
Napierdala. Asysta, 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 wszędzie asysta. <laughs> I Jezu, ale on to zrobił.
<laughs> Aha, ja mówię, tak? <laughs>
Gdzie? Mówisz, mówisz, śmiało, śmiało.
A nie mam co mówić.
Co nie masz?
Nie wiem, ja się wczuwam.
Wczuwa się w grze.
Zaraz wracam.
Dobra, lecimy dalej. <laughs> Szybka kackupa. Jezus, patrz jak... O! Zdupcył to.
No i powiem tutaj.
Ty patrz, ale jesteś z przodu, może jeszcze to wygrasz.
Byłem drugi. Jezus, to jest mój, mój.
Smoke some weed.
Tyle moich. Tyle moich, tak mało wrogów.
Tyle moich. Ty, lej go, zabij!
Nie, obrys. A nie, o, o, krowa, krowa.
O, o obry, obrys. Patrzę, to twój, uważaj. Dobra.
Nie wiem.
Arek biegnie na banana. O, sorry, nie ta gra. Ups, leci tam, po lewej. On kurwa robi to samo na ciebie. <laughs>
Audio.
Szybki zwiat. O, i leży. Mówię, o, z Magnuma.
Cituch, cituch, W H, W H.
Uuu, uuu. Aż wstyd. Dobra, czysto.
I teraz.
<laughs> Prawie.
Co się stało?
So close.
Co się stało?
Jak ktoś tam koksi, widzę. Ciśnie. Opyt. O, plecy, plecy, plecy.
No już. Nie wiem gdzie.
Ładuj go tam, ładuj go tam. O, widział pan, na oślep.
Przez przypadek.
Całe życie na farcie.
O, ja lubię tą broń. Znaczy nie lubię, znaczy w czwórce ją lubię.
Zapiekanki, prostytutki. Smoke some weed. Aha, tak w ogóle gramy na głośnikach, więc trochę lipa. Trochę to przyciszę.
Czemu?
No bo będzie napierdalało po tej.
Nie będzie przecież.
Przez mikro.
Masz tak zajebisty mikro?
Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz.
W H zrobię.
Nie no, niby nie jest aż tak dobry, że nie, nie zbiera aż tak, ale not bad.
Mój zbiera lepiej. Dziwko.
Ładuj go! Aj, z dupcy.
No miał lepszy zoom. Ja miałem mniejszy zoom, to...
Ktoś do mnie spami na fejsie.
Bo nie włączyłeś face'a przy nagrywaniu.
Co zrobisz? Nic nie zrobisz.
No ale pioki.
No lepiej. Zdupcyłeś! Zabiłeś go!
Panisz zaraz będzie.
Ty dziwko.
Panisz.
Napi napisz sorry.
Forgive, forgive. Nie napiszę sorry. To jego wina!
Sorry, nigga. A nie, no spoko.
Mógł zmienić team, tak by dostał fraga. Więc on zjebał. Przez niego...
Chuj, co robisz?
No.
Przy admin! Teraz będzie wykikany przez admina, bo Paweł to zabiłeś admina.
Spaniszował cię. Dobra, idź expić.
Your ping is too high.
Idziemy expić.
High. My ping is too high.
Ja cały czas mam problemy z pingiem teraz. Chłopie, wczoraj jest... Nie, wczoraj.
O.
Ostatnio jakoś grałem, tysiąc pięćset pinga.
Co to jest?
Ale nie, no fajnie się grało.
To cię wywala jeszcze zanim dojdziesz.
No, zanim dojdę, to wywala.
Wiem, że kiedyś tam był jakiś bug, że się udało skampić tam.
O nie.
To się tak...
Co to było?
Nie wiem, sam nie ogarniam.
Ładuj go! O, skurwysyn. Co to masz za ciekawą broń?
Nie mam broni, to jest ten.
Cóż to jest?
Nie lubię jej. On się położył, czy on robi nie
No, prawie żeś trafił. I teraz tutaj po lewej... O, no!
Drugi nasz.
Tu gdzie twój, debilu?
Mój.
Nie twój. Kikleks. No cze, co tu robi? Dupcysz na całości. Aż smutno się patrzy.
Wal się, nie lubię tej broni bardzo. A tu nie ma wychyłów, o lol.
Nie ma wychyłów.
Znaczy takiego, że robię...
Ja wiem, ja wiem.
Nie wiesz.
I get it.
Ale zawsze tak jest. Koniec imprezy.
No, o, prawa, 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 Baśka! No.
Zjebał tam co?
Kooperacja.
Widzieliście go? Smooth.
Kooperacja w Minecrafcie. Ten też zjebał. Oj, tu kamp, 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 kamp.
Kampią słabi. Będę kampił, nikt nie będzie szedł, wyjdę i wtedy wyjdzie szedł.
A nie. Tak.
Pierwsza podstawa. Zasada kampienia.
Tak, leci ci tam twój.
Gdzie?
<laughs> Ładuj go.
Nie wiem, to jest chyba setka.
Przeorał go. Smoke so... O, <laughs> ale zdupił. O, ej, no bo nie wygrasz. No dawaj szybko, wejdź do akcji.
Nie wiem. <laughs> Serio?
Łaźnie pierdol.
Ej, nie mam weny. Za mało zapiekanek.
Za mało zapiekanek.
Tyle prostytutek pod stołem, a ja nie mogę się skupić na strzelaniu.
Fuj, ładuj tam.
Kurwa, nie widzę nic! Mój mi świecił laserem po oczy.
No na pewno. To pewnie z twojej broni ci świeciło.
A C cztery jeszcze.
Od szyby się odbijało. <laughs>
Co to jest w ogóle za broń? To jest Alsat? Alsat?
Nie wiem.
Czy jakoś tak?
Nie znam się. Ty mi powiedz. Ty jesteś master of B F.
cztery.
Techniku. O, twój. Panisz, paniszuj dziwkę. Daj. Little pussy. Smoke some weed.
Przez nie. We just have a fun, so we get
O, patrz jak... O, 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 o. Ładuj tam, ładuj.
Tam musi wejść pod ten cel.
Ile ammo! Same asysty. Jak żeby inaczej. pięć milionów punktów na asystach.
A reloadu teraz będzie godzina?
Jezu. No to jest przerąbane, jak masz ten... Jak się przyzwyczaisz do takiego przeładowywania, potem wchodzisz na tego.
Ale jak się przyzwyczaisz do tego, że masz pięć tysięcy samo.
Mhm.
Nagrywa się?
Ja czuję, że ty, ty to jeszcze wygrasz.
Nie no, tam też ma knajpę. Zaraz znajdzie się jakiś freak.
Freaky freak.
Freak gun.
Dobra, jest tam, był. O, chyba, chyba się położył.
Gdzie tam jest?
A, jak on to zrobił.
Nie lubię twojej myszki. Kurde, nie lubię.
Ła.
A, szesnaście H P. Percentów.
Perecentów.
Ale patrz, jak mi zajebiście idzie. Nie grałem w trójkę od listopada.
Jak żyć? Jak żyć?
Wina Tuska.
O, C cztery, je. Co to było?
Podniosłem trzy cztery.
C cztery da się podnieść?
Jak działa? Tym się wysadza, a tym się zrzuca. Dobra, zawsze mi się, zawsze mi się to pieprzy.
Nie wiem. Nigdy nie miałem C cztery w ręce. <laughs> No prawie P.
Przecież się schowałem! Muszę się skampić gdzieś.
Skap się z C cztery.
Nie!
<laughs> Dobra kampa.
Teraz jestem freakiem. Freaksem. Tam miałem tylko...
Gościu już tam z knife'em napierdala.
A tu są finishery, czy nie? Znaczy takie, że nóż jak ciebie, tu, tu jest animacja.
Nie, nie wiem. Nie pamiętam już. Dawno nie grałem w B F A.
Tam nic zrobić.
Nie przejebanie.
Czy jest animacja, czy muszę napieprzać tym nożem jak pojebane jak w cesie?
<laughs> Gdzie chłop zniknął? Dis kurwa pir. To było zajebiste. No to... O.
<laughs> Jeszcze się zabiłem.
Przegrał. Co zrobić? Niestety y, misja z, z porażką.
Drugie miejsce. A jak to robiłem u siebie na swoim koncie, zajęło mi to chyba trzy tygodnie, żeby iść to jeden, trzy, trzy. No mniej to było.
<laughs> Tak, zajął Arek y, drugie miejsce. Powiedz coś dla, dla fanów.
Zająłem drugie miejsce. Zapraszam do subskrybowania go kanału, który jeszcze nie istnieje. Kiedyś może powstanie. Fajny kubek. Teraz jestem sobą.
Dante T M. <laughs>
<laughs> Jestem kaczką.
Dolanem. Dobra, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć! Pusz!
Poza punktów, kurwa, u siebie na swoim koncie tyle nie miałem. Czwórce.